Siemano kolano, widzowie, jesteśmy przy wyspie NOOBKA. Odnaleźliśmy go, jeżeli jeszcze tego nie wiecie. I słyszałem, że Palion nas tutaj gdzieś odwiedził. Widziałem nawet gdzie, ponieważ detektywo Wojano, Tojtano, Tojtownikano już się, wiesz, odrabia lekcje swoje. <laughs> I dokładnie wiem, gdzie Paliono się znajduje. Patrz, jest tam. Widzicie jego nick? Zrobił sobie tajną bazę w drzewie. I pytanie, czy on w ogóle wie, że ja tutaj mam tajną bazę. Więc chodźmy go troszeczkę przestraszyć. Może go przestraszymy jako... Ej, mam pomysł, widzowie. Mam pomysł, zmienimy się w jakąś postać. Powiedzmy, w co możemy się zmienić? Mamy tutaj żółwia, mamy <gasps> Endermana! Dobra, jako Enderman wejdziemy do bazy Paliona, a potem pokażemy mu się, że ej, to jesteśmy my, to ja, Tojtek Tojtkowski, to ja jestem Enderman. I na przykład możemy potrolować troszeczkę NOOBKA właśnie jako te moby. Pisaliście mi, co można zrobić z NOOBKiem. Napisaliście, że można go jakoś strollować, można go szpiegować. Czemu by nie można było go i równocześnie trollować i szpiegować? Jako na przykład właśnie moby albo jakieś zwierzątka. Będziemy chodzić wokół niego jako zwierzątka i słuchać, o czym on tam gada. Może będzie coś mówił o Wojanowicach. O, patrzcie. Patrz, będziemy stać jako Enderman w ten sposób <laughs> przy Palionie. Czekaj, czy on... A, dobra, czekaj. Niech on po prostu poczeka. A może pojawimy mu się, bo widziałem, że on tutaj ma... Patrz, ma szybkę taką. Czekaj, staniemy mu tutaj. O, tak. I przez szybę będziemy mu patrzeć. Tylko podbuduje się kawałeczek tutaj. O, patrz. <laughs>
Nie zasłaniaj mi, patrzę na nuba.
Patrz to! On myśli, że ten Enderman mu zasłania, a on obserwuje NOOBKA, ale ma fajną bazę tutaj.
No spadaj. Nie, dobra, idę cię zaciupać, nie?
O, <laughs> o, nie, nie!
Spadaj mi stąd.
<laughs> Czekaj, a czy on się zdziwi, jak Enderman wejdzie do wody? Przecież Endermany nie potrafią wchodzić do wody. Ej, to powinien go zdziwić. Czekaj, wskoczę też tutaj, ale on sobie tutaj ładne wejście zrobił. Czekaj, wejdziemy mu do bazy w ogóle. Wszedłem mu do bazy. <laughs> Patrzcie.
No to gdzie jest noob?
Walnę go.
Nie, no chyba se jaja robisz. No spadaj stąd!
Co tu się dzieje? Dobra.
Dobra, dobra, taki cwaniaczek, kurde.
O, patrz, on myśli, że nie wejdę do wody.
No.
Tak?
Cwaniaczek. Ha, cwaniaczek.
To teraz patrzcie to. <laughs> Zobacz to. A, zamurowało go. <laughs> Pierwszy raz widziałem Endermana w wodzie. Lol.
To jest chore, dobra. Nie, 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 błagam.
Dobra, czekaj.
Pomocy!
Odmutuję się, widzowie.
Pomocy! On to jest jakiś zbugowany Minecraft.
Ej! Palion, to ja! To ja!
Ty jesteś stary, nie wiem, zbugował się Minecraft, jakiś Enderman wchodzi do wody.
A to ja jestem tym Endermanem, Palion!
Ty jest? Aha, to po co mnie straszysz?
To jestem ja!
Noobek zaraz mnie zobaczy. On tam jest, mnie zobaczy.
On tam, no, on tam jest. Słuchaj, wiedziałem, że tutaj jesteś, musiałem cię sprankować, ale już wiem, co będziemy robić, Palion.
Gdzie to? Tutaj.
Chodź, sprankujemy NOOBKA jako moby.
A co planuję?
Masz, ty też potrafisz się zmieniać, hakerka tobie też dała moc.
A, no potrafię. A pokazać ci?
Pokaż, pokaż, co się zmienisz.
Możemy z Noobka tak sprankować i się dowiedzieć od niego jakiejś informacji, że to będzie wow!
Let's go!
Let's go, jesteś golemem!
Let's go, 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 go!
Go, go, go! Ej, ale wiesz co, musimy zmienić się w jakieś wyspiarskie zwierzątko jakieś.
Let's go!
O nie!
Endermit!
<laughs>
<laughs>
Endermit!
O cię kręcę, ty!
Ej, strzelił do ciebie, co za lamus!
On do mnie strzela! Dobra, stary, zmieniamy się w jakiś...
Dobra.
Czekaj. Mam rybkę.
W rybkę na morze.
O, dawaj ryba.
I do wody.
Jestem też ryba. Dobra, dawaj, szybko do wody.
Płyniemy. O, ale jaja!
Uś! Ała!
Patrz, ej, ja bokiem pływam, co
Endermita!
Ej!
jest?
Ja tonę jako ryba w wodzie!
My bokiem pływamy.
Ja też! Co ty się odwala? Ej, dobra.
Ej, dobra, stary, co się dzieje?
Podpłyńmy do niego w taki sposób. On może nie zauważy, nie zrozumie, nie...
Wejdźmy na ląd tymi rybami, dawaj, on się zdziwi.
Gdzie jest Enderman?
Ej, zobacz, on dalej strzela do tego
O.
Tak.
Rybki!
Endermana.
Już was złowię, czekajcie chwilę.
Ej, dobra, niech nas złowi, stary.
Tak, dawaj.
Udawajmy, że nas złowi.
Pa!
O, czekaj. Dobra, dawaj, idziemy do niego
Chodź tu!
I to...
teraz obydwie. Wow, trafił mnie!
Ej, trafił cię, co jest?
I skacz, jesteś taką rybą skaczącą, dawaj.
Pa! On nie może nam nic zrobić!
Jak to
Czekajcie,
<laughs>
wygląda?
czekajcie, zrobię wam akwarium.
Makwarium nam robi.
Jak to wygląda?
Dobra, czekaj, dajmy mu się złapać w to akwarium.
Przyniosę wam wodę.
Dajmy mu
<laughs>
Pięknie.
się złapać.
I tak wygląda realistycznie, że te ryby tak skaczą.
Przyniosę wam wodę.
Ej, tak, to w ogóle ja bym sam się nabrał, jakbym coś takiego zobaczył i był takim bambikiem jak noobek, nie?
<laughs> No. <laughs>
<laughs>
<laughs> Oj, wylipki, wylipki.
A to jest akwarium bez wody, czy co?
Pa, wziął!
Już wam...
A, bierze wodę.
Ma wiadro i pa, leci nas uratować. Będziemy jego zwierzątkami. <laughs> Patrz, jesteśmy jego normalnie tutaj teraz zwierzątkami. Co my z tym robimy?
Ej, co wy kopiecie?
<laughs>
<laughs> Dawaj, kopiemy to. Biorę...
Ej, nie wolno odchodzić.
Tutaj.
Ej, tak akwarium jest no.
Gdzie dawaj? Dawaj, stary, kradnę.
Uciekamy! Ej, on nas zabudowuje!
O kurde.
Uciekamy! Ewakuacja Palionara! On nas goni!
O nie.
On nas
Uhu!
Głupie ryby, głupie
goni.
Ale jaja.
ryby. Dawaj, skusy.
Co tu się dzieje? Co?
Jesteś w wodzie?
Tak, tak, ja uciekłem do tego miejsca, w którym wchodziliśmy. Dobra, ewakuacja.
O, idę, idę, idę.
Ała! Ale mnie walnął!
O, widzę cię.
Dawaj tą rybę.
Strzela do ciebie! I uderzy go, patrz,
Strzelił mnie!
O nie.
patrz.
Dobra.
O! Nie popuszczę tej rybie. Dawaj ją tam.
<laughs>
Dobra, zmieniam się w żółwia, stary, zmieniam się w żółwia. Czekaj, żółw.
Dobra, to ja się zaraz przemienię, zmienię.
O.
Ła, dostałem!
Dobra, jestem żółwiem. Pa, on tutaj idzie, on tu szuka.
Tu rybko.
Szybko, chodź tu!
On idzie za mną, on idzie za mną.
Szybko! Ja tu jestem, ja tu jestem! Spróbuj się zmienić w żółwia albo coś innego.
O, o.
Widzę, widzę cię. Tak, tak, zmieniam się.
O, żółwik.
Oba.
Jestem.
O, co mam?
<laughs>
Ej, dobra, żółw jest normalny.
Pa, ty też jesteś żółwik, dobra, siema.
<laughs>
Pa, razem sobie będziemy pływać.
O, dwa żółwiki.
Jakie to jest OP. Patrz, jak to wygląda, patrz jak macham. Ty.
Lubicie to?
Pa!
Patrz jak macham.
<laughs> Ej, widzę, widzę.
Dobra, daj, spróbujemy mu zabrać ten plankton.
Chodźcie.
O, idziemy za nim, idziemy. Chodź, idziemy. Co on? Ej, on nas prowadzi, bo on chce nas do swojej wyspy zaprowadzić.
To on nas chce zjeść na grillu.
Patrz, nie wskakujemy na to, nie potrafiłem wskakiwać. O, no.
Ej, czemu wy nie idziecie?
Ej, zobacz, jak ja latam, stary helikopter.
Jak ty szybko w ogóle, co ty robisz z rękami?
Jak <laughs> to wygląda, nie mogę!
Co to jest?
Jaki helikopter, zaraz lecę.
Helikopter w ogniu, nie?
<laughs>
Dobra, pa, idziemy.
A, teraz was mogę wziąć, nie bójcie się, chodźcie.
<laughs> Ej, on nas prowadzi do jego wyspy, dobrze. Ej, mam pomysł w sumie, Palion Style. Co ty na to, żeby na przykład zaprzyjaźnić się z nim jako zwierzątko, a potem na przykład zostawić mu jakąś informację w stylu chciałbym poznać na przykład miejsce, gdzie mieszkasz, na przykład Wojanowice albo coś takiego.
Co robimy? A to którym zwierzątkiem mamy być wtedy?
Nie wiem w sumie, w co można się jeszcze zmienić. Zaraz poszukam jakichś innych jeszcze zwierzątek, ale...
Ja też muszę, ale nie mogę być widoczny.
<laughs> Ty, póki co...
Dobra, odpływam!
O, odpływasz?
Chodźcie.
Dobra, dobra, ja jeszcze z nim zostanę tutaj na chwilę.
Ty zostań, no, ja sprawdzę.
O, ej, gdzie jest twój przyjaciel?
Pokażę mu, że tam jest. O, pokażę mu tam.
Ty, patrz, kim jestem!
Co się zmieniłeś?
Jo! Puh!
A!
Czy to ty jesteś?
Tak!
Jo, ja bym się nabrał! Pan cię rozwala!
To jest... O, wow, mnie zabije zaraz! Dobra,
Dawaj go, dawaj.
O właśnie!
pato! Patrz to, patrz to!
Ła! Dobra.
Jaki zmutowany zombie.
Yo! Ale potężniak!
O nie!
Ja to oglądam jak gdyby nigdy nic, nie?
Au!
Co tu się odwala?
O, wojna, gdzie on jest?
Poszedł tam, dobra, czekaj.
Uciekł.
Sprawdzę, w co mogę się jeszcze zmienić. Ryba, szkielet, zombie. Może w kamień. Kałamarnica! Genialne! Dobra, czekaj, schowam się do wody i zmienię się w kałamarnicę. Dobra, kałamarnica, jestem kałamarnica.
Też jestem, też jestem, też jestem.
O, dawaj, dawaj, będziemy sobie pływać jako kałamarnica.
Dawaj te zombiaka.
Pa, on szuka zombiaka.
<laughs>
A tu kałamarnicę.
Ale gdzie jest żółwik? Gdzie jest żółwik?
Szuka żółwików. Ej, stary, to jest lepsze od potki na niewidzialność, nie?
Ej, jak... Jesteśmy najbardziej sztywną kałamarnicą w mieście.
<laughs> Stary, bo to jest kałamarnica, która, wiesz, nie sprzedaje się. Nie jest 60, to jest sztywniutka kałamarnica.
Jaka sztywna kałamarnica.
To jest sztywniutka kałamarnica.
Ej, weź wskocz na dirta, bo <laughs> jak płynie.
Tak, wskakuje. Ej, co jest? Pa, on się w ogóle nie dziwi.
<laughs> To wygląda, jakbyś się zbugował w tym dircie.
Dobra.
Żółwiku, idę cię poszukać.
A on szuka tego żółwika się tak przez ten... Pa. Wsiadłem do niego!
O, jak to on cię nie widzi! On cię nie widzi.
Yo! To jest najlepsza akcja!
On cię nie widzi.
Co to? Czemu?
Dawaj, wsiadaj, wsiadaj,
Ej!
Ej, co jest?
wsiadaj! Leci! <laughs>
Ej!
Kałamarnice
Ej!
Jak to wygląda?
zabrały.
Ej, strzela do nas!
Ła! Uciekamy! Uciekamy!
Co to za zmutowane kamarnice?
<laughs>
Ej, tak nas trzęsie, co się z nami dzieje?
Stary, to jest genialny plan! Dobra.
Zmutowany kałamarnice.
Dawaj, wejdźmy mu tutaj na tą wieżę do góry. A, co się dzieje?
O.
A!
Hopla.
Nie mogę nic zrobić!
Jestem.
Muszę rozwalić coś.
Ej!
O, dobra.
Dobra.
Dobra, oddałem mu to. Oddałem mu. Yo!
<laughs>
Yo!
Ła!
Ja chciałem wódkę, ale dostał w łeb.
Ty kałamarnico! Kałamarnica rozwaliła nubka, czajcie widzowie?
Ale dostał w łeb, nie mogę.
Dobra, mam pomysł, co się jeszcze tutaj można zmienić? Można na przykład Endermana znowu, dawaj, Endermana też zmienimy się i będziemy go prankować, pa.
Ja mam psa.
A, dobrze, że już noc idzie, trzeba iść spać.
Ja będę golemem.
Weźmy sobie, a nie, nie mogę dirta wziąć do ręki, nie widać tego niestety. Ale mogę rzucić mu.
Ej, my we dwóch wyglądamy strasznie, zobacz to.
Lol. Ej, dobra, zróbmy taką akcję, że ty tam podejdziesz i będziesz bronił tej wioski, a ja tam przyjdę jako Enderman i będziesz mnie atakował tak trochę, nie?
O, dobra, dobra, dobra.
Tylko atakuj mnie rączką, a spróbuję założyć...
Ciekawe, czy się obudzi, jestem mega ciężki, stoję na nim.
O. Założyłem zbrojkę, więc w sumie to jestem niezniszczalny trochę. Okej. Pa! Dawaj, weź na nim stań, taki gigagolem. Pa, jak go przygniótł. Noba! O!
O!
Dobra. Pa!
Walka Gomela z Endermitem?
Pa, on się dziwi, on się dziwi.
Tego nie widziałem jeszcze.
Pa, atakuję go, atakuję go.
A!
Atakuję go.
Nie!
Pa, wrzucę dirta.
Nie!
Wrzucę dirta.
Ja chcę jakby bronić, czekaj.
Pa, on ucieka. Pa, do wody Enderman, nie? Do wody Enderman.
Jo, gonitwa!
Gonię, gonię nubka.
Patrz tego golema, jak biegnie!
Ale szybki ty! A gdzie on zniknął?
Dobra, ukryłem się w lesie, mam nadzieję, że nikt mnie tutaj nie znajdzie.
O, poszedł tam. Poszedł do lasu. Dobra, dawaj, idziemy za nim.
Gdzie on jest? Ej, zgubiłem.
Motorówka?
Gdzie on jest?
Co? Jaka motorówka?
To jest mój! To jest mój skuter!
O, co? Nie!
To jest mój, weź go wykurz z tego!
Czekaj, spróbuję wsiąść. Ja!
<laughs> Jak to wygląda?
<laughs> O co tu chodzi?
Jak to wygląda?
Widzowie.
Nie mogę.
Dobra, stary. Ej, dawaj. Czekaj, jak to? Czekaj, czekaj, czekaj. Dawaj, wsiadamy i jeździmy.
<laughs> Idę, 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 idę.
Jestem tu. Dawaj, wsiadaj.
Jak ty wyglądasz?
<laughs>
Patrz to! <laughs> Ej, dobra, co mi się wywaliło mnie, stary.
Ej! Gdzie ty jesteś? Serio? Ej, pa, dobra, latam obok nubka.
Golem nie może wchodzić na skuter.
Dlaczego Enderman leci? Nie, dobra, to jest dziwne.
<laughs>
To jest...
O nie! Chowaj się, on tutaj jest, on tu jest, chowaj się!
Stary, zmieniło mnie, ale już jestem żółwiem.
O dobra, jesteś żółwiem?
Git, git, git.
Dobra.
Tak, tak, tak.
Daj, wsiadaj do mnie. Wsiadaj, wsiadaj, jeszcze raz spróbujemy.
<laughs> No znowu mnie wywali, jak nic. Patrz jak...
Dobra, wyjdź, wysiądź, wysiądź, wysiądź.
Mnie trzęsie, jak nie wiem.
Dobra.
On nie wie, co się dzieje, on no to patrzy i nie dowierza.
Dobra, nie, ja uciekam, ja uciekam.
Pa, on nie wie co... Aaa! Czemu żółw jest taki szybki?
<laughs> Żółw go goni.
Co tu się dzieje?
<laughs>
Dobra, i teraz wiesz co? Ej, w sumie mam pomysł. Może się jako ten piesek zmienimy.
O, dawaj, jaką miała, no.
Pieska.
Jestem pieskiem.
Ojeju! <laughs> Co to było?
<laughs> Czemu była taka cisza?
<laughs>
<laughs>
Jakiś dźwięk mi się włączył. Słuchaj, jestem wilkiem! Jestem wilkiem, możemy jako wilk się z nim zaprzyjaźnić.
Dawaj, dawaj.
Dobra.
Albo...
Przytakujemy mu, przytakujemy mu.
Tak. Będziemy jego największymi przyjaciółmi i możemy mu zostawiać informacje, na przykład zaprzyjaźnić się z nim. I w ten sposób razem wrócimy na Wojanowice, na przykład powiemy, że jesteśmy mądrymi wilczkami. Elo. Dobra, jestem już pod jego wyspą. Ty go gdzieś tutaj widzisz? Czy on śpi?
Ej, ja cię pomyliłem ze zwykłym wilkiem, stary! Tam był, biegał obok nubka wilk, stary, ja myślałem, że to
Naprawdę?
Dlaczego ten wilk
jesteś ty! Stary, bez
Serio?
jadł?
przerwy myślałem, że to ty! No chodź to zobaczyć, chodź tam!
<laughs> Idę. A ja wiem, o jakiego wilka chodzi. Ostatnio on mi wszedł do mojej bazy niewidzialnej.
Stary, jak się zdziwiłem, nie? Ja mówię, ty do mnie gadasz, nie? Ale ja nie wiem. Patrz, widzisz to?
Ej, on się z nim zaprzyjaźnił zamiast z nami.
No mówię, stary, że to jakieś mega dziwne. Trzeba go dawaj, zabijamy tego wilka!
Wypadł wilki!
Nie!
Ej!
Zabiłeś go, nie! O nie, będzie mu teraz przykro. Wiesz, że on nas
Głupie
Ale on nie...
teraz...
wilki!
O nie, wiesz, że on nas teraz bardzo nie będzie lubił.
Głupie wilki!
Dobra, to...
Zmieniamy taktykę w coś innego, musimy się zmienić.
Zmieniamy, <laughs> dawaj technikę, gdzie ty masz swoją bazę?
<laughs> Chodź, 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 tutaj. On nie skapnie się, ale musisz szybko bardzo tutaj wejść. Dobra. Dobra, dawaj.
Głupie wilki!
Ej, ty zniknąłeś, stary!
Tak, bo ja wszedłem do tego dirta tutaj.
Czekaj, bo mnie bije, nie mogę mu tego pokazać. Ale on się nie kapnie, dobra, biegnę. A!
Dawaj.
<laughs> Nie mogę, stary, on mnie kopie! No.
Co? Zobacz! <laughs> On nie wie.
On nie ogarnia.
On nie wie.
To było dziwne, to było dziwne, idę spać.
A poszedł. Dobra, słuchaj, teraz musimy zmienić się w jakiegoś skina, którego on polubi.
Patrz to!
Co to jest? Ej, dobra, czekaj, czekaj, mam pomysł. Czekaj, czekaj.
Patrz, co to jest, nie mogę. Jak ty
<laughs>
Jaki bobek!
Patrz to! Baba!
<laughs> Jaki bobek!
<laughs> Jak to wygląda, nie?
Nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Ej, stary! Zmieńmy się w jakiegoś małego skina dircika. <gasps> Jo!
O kurde, mały dircik.
Tak!
<laughs>
Albo dobra, czekaj. To jest dobry pomysł, ale zróbmy to następnym razem. A teraz pojawmy się u niego jako... Jako może zombie po prostu. Wiecie, widzowie, zrobimy to następnym razem. Po prostu pojawimy się u niego jako malutki jakiś dircik. Widzowie, to jest genialny pomysł o to, żeby zaprzyjaźnić się z nim.
To będzie dobre, to będzie dobre.
Tak, więc subskrybujcie kanał, żeby jutro nie przegapić tego filmu, a my idziemy go ostatecznie przestraszyć.
Ty, też masz wrażenie, że jestem wyższy od siebie, a ty ten tego? Tak z góry patrzę.
Tak, mam wrażenie, że jestem wyższy, tak.
No, tak dziwnie to wygląda.
Dobra, dawaj, zniszczymy go teraz, ostatecznie. Ostateczne zniszczenie nubka, widzowie. Robimy to, a jutro będziemy się z nimi chcieli zaprzyjaźnić.
On śpi. Ej, dawaj to, patrz, ja tak robiłem wcześniej.
Biedaczek. Co ty właśnie zrobisz? Czemu tutaj jest dziura pod tym?
Chodź tutaj, chodź tutaj.
Nie gadaj!
<laughs>
Nie gadaj, jesteśmy pod jego łóżkiem.
Stary, to jest tak dobre.
Ty, co można zrobić? Czekaj.
A patrz, co mam. O nie, nie postawię tego tu, czekaj.
Burgier.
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 Nie mogę go postawić tu, co?
<laughs> A, bo to jest chyba jedzeniowy hot dog.
I hot dog, stary.
Możesz go jeść, są dwa rodzaje.
No tak, tak.
Dobra, czekaj, walnę go z jakiegoś trójzęba.
A, dobra, budzimy go, budzimy go.
O cię kręc!
Daj mi trójząb, właśnie, daj mi trójząb.
Czekaj, on tam poleciał. O stary.
O kurde, do wody?
Tak.
Nie.
Nie wiem, czy go znajdziemy, ale ty byś pasował idealnie z trójzębem, nie?
Nie.
Tylko wątpię, czy ja go już tutaj znajdę.
No.
To jest taki, który nie wraca.
Jak ty go daleko rzuciłeś, stary. Ej, właśnie, jak go potem znaleźć? Co jest grane?
Ja cię kręcę, nie ma go!
Jak go rzucisz, to jest koniec. Nie, no dobra, nie ma sensu, stary, straciliśmy go.
Ej. Nie.
Jak ty jesteś daleko, what?
Ale lipa. <laughs> Czekaj, nie widzę go tutaj, no niestety. Ach!
Nie ma, nie ma. Nie, to jest nie do znalezienia, to jest za duży ocean.
Lipa. Bo ja chciałem w nubka trafić, a się nie udało. No jak to długo płynie? Dobra, czekaj, zmienię się w coś, co szybko płynie. Let's go!
Ryba?
Płynę si, płynę si, kuryba, płynę si. Syle, syle, sy.
Ej, tu ma. Pająki tu są chyba.
Gdzie?
Słyszałem coś. On śpi w ogóle na czystym powietrzu, on się nie boi robactwa, co jest?
Siema, jestem rybką.
Dobra.
Siemka. Dobra, zmieniam się w takim razie w...
<laughs> Taki głos.
A zombie, dobra. Ty jesteś zombie takim, ja takim i go ostatecznie niszczymy. Dawaj.
Bój się!
A nie!
O kurde, jak szybko poszło.
<coughs>
Dawaj do twojej bazy.
Czemu te zombiaki mnie biją? A ci zombiaki... Patykiem do mnie? Chłopie!
O, ci kręcę, ale mnie uderzył. Dobra, czekaj, może założyć zbrojkę całą. Dobra, założyłem zbrojkę. Patrz to! A!
Dobra, to było dziwne!
Zobacz to! Jak się przestraszył chłop.
Ej, to ja też założę, pa.
Czekaj, spróbuję wejść do jego.
Tyk.
Haha, zombiaki nie umieją pływać na całe szczęście, nie dopłyną to.
Poszedłem spać.
Dawaj w zbroi.
Gdzie są te zombiaki?
Gdzie jest noobek?
Poszedłem spać. Widać, że śpię?
Ej, za tobą, jest za tobą. Nie, nie śpisz, stoisz w miejscu na łóżku.
A dziwnie to wygląda. A!
I on poszedł spać, co jest?
Dobra. Dobra, a tam, chodźmy schować się do tajnej bazy, a jutro będziemy go trollować jako nubuś, albo jakby jako dirciuś.
Mega dziwne.
<laughs> I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.